I siemaneczko, i z tej strony GOŁĄBEK-PROS, zwany także Steptomim. I teraz poznacie mnie właśnie z tej drugiej strony, czyli Steptomi. Jestem właśnie Steptomi, tak, dokładnie. Yy, tylko <laughs> może niektórzy z was znają tą grę Dance Dance Revolution. Ja już mam ją wersję pod Outfoxem S-Max, D D R Max, czyli... Yy, a ten poradnik nie dotyczy wersji i samego stepowania, tylko jest to poradnik, jak zacząć grę. Czyli po prostu jak zacząć swoją przygodę z Dance Dance Revolution. Najłatwiej, najprościej. Jestem od tego fachowcem, opowiem wam dzisiaj. No to
Dance, Dance Revolution.
na początek potrzebny wam będzie komputer. Tak, oczywista rzecz. Project Outfox lub Stepmania pięć. Eee, oraz piosenki. Jeżeli chcecie, możecie mieć takiego skina jak ja. Czyli skórkę tam, no po prostu wygląd. Ja sobie założę S-Max. No i jakiegoś anonsera też możecie mieć, ale obowiązkowo są piosenki. Dokładnie tak, piosenki. No bo przecież bez piosenek ani rusz. Piosenki znajdziecie na stronie Stepmania Online kropka net. I tam są songpaki, pobieracie je, wrzucacie sobie do folderu z piosenkami i możecie sobie tańczyć. Gotowe. A, a dobra, co jeszcze jest potrzebne? Mata. No właśnie, mata do tańczenia, cztery strzałki. No i tak, ja mam oryginalną od Konami jeszcze. <laughs> Kurczę, widzowie te czasy, kiedy Konami produkował automaty z D D R-em. To były czasy Konami, B-Money. To jest to. Dokładnie tak, stay cool. No i jest to mata pod Xboxa trzysta sześćdziesiąt E, ale na szczęście z pomocą w zestawie z matą dostałem oto taką przejścióweczkę pod komputer. I działa mi normalnie. No. Jest to profesjonalna mata. Nawet taki softpad bym mógł powiedzieć.
No a jak zacząć grę? Jak zacząć swoją przygodę z D D R-em? Teraz! Przenosimy się do Dance Dance Revolution. No to już kliknąłem start, czyli enter. Mam wybierz styl, czyli to jest po prostu taki game mode, czy chcemy grać sami, czyli single, czy versus, czyli przeciwko dwóch graczy przeciwko sobie, czy double, czyli dwie maty naraz dla jednego gracza, czy couple, czyli współpracujemy, ale mm, współpracujemy na dwóch połówkach mat, czy solo, czyli jeden gracz, ale tu mamy jeszcze dwa dodatkowe przyciski zielone. Ale można sobie też skonfigurować, ja oczywiście biorę single, czyli taki standard mode, no to enter. I tak, jeżeli pierwszy raz jesteście w D D R-ze, w Dance Dance Revolution, czyli nie mylić z tamtym D D R-em, po prostu Dance Dance Revolution, D D R, to polecam wam beginnera, difficulty beginner. Dokładnie tak. Nowicjusze tutaj grają, ale to jest filmik dla nowicjuszy, a więc wybierzemy sobie dzisiaj beginnera, ale wyżej jest light, czyli taki easy bardziej, bym powiedział już wcześniej. Potem jest standard, czyli normal. I potem jest heavy, no najtrudniejszy. No to ja już gram sobie na heavy. Stepuję w sumie, to jest stepowanie, nie siedzenie i granie tak przed kompem, tylko stepowanie, jakiś ruch tu jest. A dzisiaj wam pokażę początki. A więc początkujemy. Razem ze mną.
Select music.
Dokładnie tak. Tu mam select music, czyli wybieram sobie utwór i patrzcie. Tu mam okładkę utworu. Tu mam trudność. Tu poziom trudności i liczbę poziomu. Dokładnie tak, liczbę poziomu. Tu coś mi się przewinęło. Pierwszego gracza, drugiego gracza. Tu mamy tytuł utworu i scrollowanie. Gdzie jest scrolluję sobie utwór. Cyk, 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 cyk. A to, co mi się podświetla, podświetla, to jest wybrany utwór. I taki Heaven jest dobry na, na początek. Bardzo polecam, dobrze. A jeżeli niektóre strzałki wam tu utrudniają, to patrzcie na to. Dwa razy Enter. To nie dość, że wybieramy to jeszcze... O, to nie, że wybieramy to jeszcze... Dostajemy się do opcji ułatwiających, utrudniających, czyli możemy sobie albo ułatwić, albo utrudnić. To możemy sobie dodać prędkości, jeżeli to jest lepszy. Albo jeszcze dodać, albo odjąć, jeżeli ktoś, jeżeli ktoś dopiero początkuje. No. A więc widzicie. To mamy takie modziki.
A tu możemy sobie usunąć niepotrzebne strzałki, takie, które wam mogą przeszkadzać na początku. Sobie ja sobie też usunę, żeby wam pokazać, jak wygląda taki step chart dla początkujących. A taki, o, to też jest mocne, ten sobie wyłączymy. Pokażę wam, jak wygląda step chart dla początkujących na beginnerze. No to uwaga, uwaga, start. Też się może trochę kamerka telepotać, ale postaram się jakoś to utrzymać. Lecimy.
Are you ready? Okay, let's start.
Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven.
Hey, hey, hey.
Teraz sobie stepujemy.
Good fight. You'll get a good
Każda runda ma trzy stage, czyli poziomy. No i te stage trzeba przejść. Inaczej game over.
Pretty good.
A ten negatywny. Czyli po prostu no tak, jest game over, czyli thank you for playing, czyli zakończenie tam mamy w grze, ale game over ten negatywny to jest po prostu fail. Nie możemy sfailować. No, to lecimy.
Let's step, step.
Tutaj możecie w ogóle zauważyć, o, to drewno. Tutaj o, jak ten tutaj komputer. To sobie zbudowałem taki ala mini automacik. Po prostu taką małą replikę dom, domowym, domowym sposobem. Yy, po prostu to jest taki stojaczek na komputer, no, który ma mi to wszystko trzymać. A tak to właśnie przeszliśmy. I uwaga, uwaga, dostaliśmy C. C to jest bardzo dobra cena dla początkującego. C dokładnie tak. I C tak. C to jest bardzo, bardzo, bardzo dobra cena dla początkującego. Jeżeli ktoś to teraz zrobił razem ze mną, bądź nie, bądź dopiero się teraz uczył lub dostał teraz ze mną C, to gratuluję, gratuluję. Tu mamy nasze wyniki. Tak wygląda ekran wyników. A to już sobie pominiemy. I lecimy dalej. Da, czas wybrać coś trudniejszego, skoro już jesteśmy tak rozruszani.
A to te trudniejsze rzeczy yy, wybieramy sobie po kilku latach, może nawet miesiącach. No, tylko ja teraz wam pokazuję w takim ala timelapsie, że ja wybieram sobie potem coś trudniejszego i trudniejszego. No. To teraz sobie tutaj wybieram Butterfly'a, Upswing Mix na lighcie. To jest light. Bierzemy. Dobra. Second stage i lecimy.
Are you ready? Here we go. You're doing pretty good. You're doing pretty good.
Co słyszycie, to jest to.
Let's step, step.
I to, co słyszycie, to jest są odgłosy mojego stepowania w tle.
You'll get a good score.
Tak nie tak. A tutaj mamy ekran gry. A właśnie, co to jest ten pasek gry? To jest nasza adrenalina. Jak ja napełniłem do końca, to będę to będzie dostawać bonusy, combo i same dobre rzeczy.
Hey, hey, hey.
Ten zielony pasek góry, no. W takim razie tak improwizuję, żeby wam pokazać, jak, jak to się wszystko zaczynało. Może z tego jakieś wnioski wyciągniecie
Wow.
i zaczniecie tak jak ja kiedyś. No, D to też taka pół zła, pół dobra, ale to jest też nieźle jak na początkującego. Ja już jestem zaawansowany, ale to już wam tak pokazuję, ja, jak możecie zaczynać, czego się możecie spodziewać. I też trochę tak, i też trochę tak w ramach takiego tu-, tutoriala na początek. No. Proszę bardzo. I ostatni stage. Weźmy coś trudnego. Niech to będzie, niech się stanie trudne. Ale niech się stanie atak strzałek. Szukamy. Już chyba widzę. Dokładnie tak. To jest atak strzałek. Prawdziwy. Ostatni stage. Lecimy z tym.
Are you ready?
Dobra.
Już nie ma tego ataku, ale atak jest tu.
Good fight. Good. Okay.
O, napełniliśmy adrenalinę. Widzicie? Widzicie? To jest adrenalina. Zrobiła się pomarańczowa. Widzicie, to nam w ogóle przez chwilę lepiej rozgrywka szła. I teraz znowu. Mamy combo. To jest to, o czym mówiłem. Adrenalina, bonus combo.
Everybody's watching you.
I tak oto się przechodzi grę prostym sposobem. I dostaliśmy A, moi mili. Tu jest A. To jest najlepsze, to może dostać początkujący. Po prostu to byłby wyczyn początkującego, ale A, A, A już takie mega, mega, mega to jest takie, to jest taka ocena już zaawansowana, czyli to wyższe A. Czyli potrójne A to jest też jest, to, to jest jeszcze wyżej, jeszcze lepiej A, A, A to jest tak po środku tych A. A z plusami i z minusami to, to jest też dobrze. I teraz, żeby nie było, po grze u mnie
Luck was against you. Maybe.
jest podsumowanie. Tak. I potem, także muszę się wpisać do rankingu. Oczywiście już jestem wpisany, wpisuję się strzałkami litery lewo, prawo, góra, dół. Już jestem wpisany jako Tommy, a więc
Thank you for playing.
Game over, thank you for playing. A więc przeszliśmy sobie grę. Taki mały tutorial. Mam nadzieję, że coś to wam pomogło. Nie wiem co i nie wiem ile, ale dzięki za obejrzenie i trzymajcie się ciepło i cześć!